Cześć kochani, tak szybko Wam pokażę torty, bo mam lodówkę otwartą, to tak długo nie mogę przy takich temperaturach. Nie wiem, czy dobrze będzie widać, ja nie chcę wszystkich wyciągać, przenosić, bo to wiecie, trochę ciepło na takie rzeczy. Także tylko Wam tak pokażę. Tak o. Tutaj też nie wysunę w sumie. To takie dla śmiechu. I tu mój ślubniaczek. Najlepsze torty to ślubne. Najbardziej lubię robić. Jeśli nie muszę tego zawozić, <laughs> to lubię robić, bo to transport to jest zawsze ryzykowny, ale ten tak wbrew pozorom nie jest taki wcale wielki, więc też nie będzie problemu. Także tyle dzisiaj z tortów. A tu wyżej jeszcze mam trochę ciast. Tam to nie wiem co. O! To jeszcze z drugiej strony Wam pokażę tak szybko. Ale tu same ciasta. I prawie wszystko idzie na wesele. Zdecydowana większość, o może tak. Koniec. Na tyle. <laughs> Tutaj kaktusik znowu zakwit. Jakiś tam jakaś pszczółka. Czy co to jest? Nie wiem, co to jest. Tam się krząta w nim, w kwiatku. O, poleciała. No i tutaj, Mariusz, miałeś rację, ja przegapiłam znowu kaktusy. Ja byłam pewna, że one są takiej wielkości dopiero. Mówię, idę zobaczyć. Ale jak mnie te ciasta pochłonęły na 3 dni, tak wychodziłam wieczorem. No i przekwitły, ale tego postaram się Ci dopilnować. Tak jak mówiłam, z dedykacją dla Ciebie kaktusy pokazuję, bo wiem, że Ty bardzo lubisz i pytasz często. No, tego zdążyłam, chociaż ten zawsze trochę dłużej kwitnie, ale ten to dosłownie jeden dzień i nawet nie wiem, kiedy zakwitł. Przypuszczam, że wczoraj. No, także postaram się tego nie przegapić, bo może jutro będzie kwit, najpóźniej pojutrze, no ale te jakie są długie, nie? To zanim on taki do takich rozmiarów rośnie pąk, no to naprawdę trochę trwa. No, ale nie myślałam, że mu tak szybko pójdzie. <laughs> O, także znowu przegapiłam. A też nigdzie nie jechałam przez ostatnie 3 dni. Więc tak wiecie, tutaj mamy wyjazd brama, no to jak przejeżdżamy samochodem, no to bym widziała, że zakwit. A teraz szłam specjalnie zobaczyć do kaktusów, żeby dla ciebie, Mariusz, właśnie nagrać. No i złamałeś mnie, no, szczerze mówiąc. <laughs> Mówiłeś, że już pewnie przekwitły. No wczoraj jeszcze bym nagrała, ale o. Tak jak mówię, ciasta mnie pochłonęły trochę. Znaczy zawsze mnie pochłaniają te 3 dni, środa, czwartek i piątek, to jest zawsze tak, więc... <laughs> Co tak patrzycie, jak Kreciun ogonem macha? Się przed chwilą bitwy tutaj toczyły. Nie, Kreciunek? A jak tylko kucnęłam, to ty musisz zaraz przybiec, zazdrośniku jeden. Odpoczynki teraz. O, jakie spojrzenia. Odpoczywajcie, bo co robić? O, kotka Kitka już coś niesie. Coś małego, ale coś ma w buzi chyba. A nie, nie ma, tylko miauczała. Tu są twoje dzieci. Szukaj ich. O, mama przyszła. Co przyniosłaś? Nic. <laughs> Jeszcze smaczki się suszą, jeszcze się nie posuszyły. Wszędzie smaczki. Co, kotka Kitka? Ciepło, co? Ja wiem, że ciepło. No, zachmurza nam się znowu. Dzisiaj troszkę mniej gorąco niż ostatnimi czasy. A ktoś pisał, żeby nie narzekać, bo to lato i tak dalej. Może i tak. Każdy, jak to powiedzieć, jeden lubi ciepło, jeden lubi chłodno. A ja nie będę mówiła, bo to też, że nie robić z tego problemu, bo jest lato, to musi być ciepło. Ja będę robić z tego problem. No, zapraszam do mnie w prawie 40 stopni do pracowni, to możemy wtedy inaczej porozmawiać. Także to jest problem dla mnie w tej chwili. I nie będę ukrywać, że nie jest. No. Ale to jest mój problem, tylko i wyłącznie mój problem, ale nadal jest to problem, że tak powiem. Także pozdrawiam wszystkich lubiących upały i cieszących się z tego. I zazdroszczę aż.
Dobra, coś tu się dzieje? Co? Mam nadzieję, że nie gubicie jajek nigdzie, ale chyba się tam dzisiaj przejdę, bo tam dawno nie byłam. Może się tam okaże, że tam jest pełno jajek. No i tak ostatnio co, że trochę mniej tych jajek jest. Ale w sumie czy tak mniej, jak tych kur trochę nam odpadło, pewnie z 10 jakimiś tam od ostatniego liczenia. A liczenie jest miesiąc temu, ja nie wiem, ja tam gubię rachubę czasu, powiem wam szczerze. Czas tak szybko ucieka, że ja już się nie nadążam, wiecie, nie nadążam za tym czasem. Już czasami się muszę zastanowić, ile ja mam lat w ogóle. No, kiedyś jakoś wolniej ten czas leciał, a teraz normalnie dzień za dniem to jest, no sami wiecie zresztą. Jakby wystrzelił z procy dosłownie. No, także kur sporo mniej, nie ma jajek, dobrze, na szczęście. Kur mniej to i jajek musi być mniej, nie? A jeszcze ile jest takich, które w ogóle się pewnie nie niosą. Tylko że na szczęście te, co padały, to takie z tych najstarszych naszych. Więc pół biedy, że tak powiem. Same się, wiecie, posegregowały. A tutaj ta dynia i tutaj nic nie ma. Patrzcie, wszystko puste kwiaty. Co kiedyś wam pokazywałam, że tutaj krzaki, że będziemy mieli prędzej, nie? Się cieszyliśmy. O, tutaj coś jest. Na samym końcu i tam. I tutaj widziałam, tylko że albo są różne krzaki. O, tutaj sobie coś zjadło. Kury pewnie. Tu widziałam jeszcze. A tutaj taka. Albo są dwa różne krzaki, albo nie wiem co. Na pewno są dwa różne krzaki. Mi się nasypało teraz w buty. Coś tutaj jeszcze zajrzę. Bo ostatnio tylko tam w belę zaglądam, a w belę właśnie wchodzi kura. Także jeszcze w sumie nie wiem, czy to już będzie, ale tu macie spa. Ojeja. <laughs> No tutaj fajnie w piasku, w cieniu. Ale dzisiaj się i tak porozchodziły dosyć mocno. No ale mówię, dzisiaj już jest pewnie na około 30 stopni gdzieś będzie. I teraz się trochę chmurzy już. Więc i zwierzaki trochę bardziej odważne. Nie, Felek? Idę zobaczyć. O, teraz wyszła z beli kura. Tu coraz bardziej rozgrzebują tą słomę. No bo im Sławek trochę jeszcze porozwalał, żeby przesuszyły. Bo wydziobują, co lepsze. Jestem ciekawa, czy pieczarki tu będą. Bo to jest chyba właśnie słoma i siano od tego pana, od którego kiedyś kupiliśmy. Patrzcie, 3 jajca. Od którego kiedyś kupiliśmy i właśnie nam pieczarki rosły przy tej beli.
Bardzo dużo pieczarek. Wydaje mi się, że to od tego samego pana. Bo nie pamiętam wtedy. Z różnych miejsc kupowaliśmy i tak możliwe, że od tego, możliwe, że nie od tego. To się zobaczy. Dobra, idę zanieść. A jak tam nasza dzieciarnia się czuje? Co kurka? Te to już urosły. Te to już chyba z 2 tygodnie będą miały, czy tydzień. No właśnie tak jak mówiłam, jak gubię rachubę czasu. Się wydaje, że to tak krótko, a to już faktycznie czas upływa szybciutko. Śliczności nasze. Malutkie. Oj, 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 nie mogę zamknąć, dobra. Mam nadzieję, że dzisiaj nie zobaczę żadnej padniętej kury. No. Nie ma. No bo one już nie są dziećmi po prostu.
Dlatego tak samo.
Patrzcie, tutaj tak samo już wszędzie dziury.
No,
A to ten już przecież wymienił. O!
A z tego to nie piją, nie? Bo za dużo.
Fuj, tu mleko było.
No.
Się ochlapała.
No tu kurde, jakie dziury.
Fuj. A one muszą z tego pić jeszcze?
Już teraz się nie będę dał, ten tu ucieka nim. Też wody sam.
Teraz to powietrze zaciągają. A te co? No pięknie. No tak. Czy wy czasem za wielcy już nie jesteście? Nie? Zmyślam. <laughs> Oj, kociaki, łobuziaki. Biedna mamusia, już ją zostawcie w spokoju. Dobra, jeszcze miałam gdzieś iść. Uff. O, poszukiwania jajców ciąg dalszy. Sławek mówi, że tutaj dzisiaj trawę ścinał i widział 3 jajka, ale gdzieś mu z oczu zginęły. Wszystkie 3 razem? No to teraz to już ten. To już nie weźmiemy ich, bo nie wiadomo z kiedy one są. Tu już parę dni kury nie chodzą.
Ja już na takim słońcu, nie?
Jeszcze na słońcu, nie? Nie, to chyba te dostaną. Po sztuce. <laughs> Fadorico i Perła. Krecik nie, bo się nauczy wynosić. A tamte nie biegają cały czas tak luzem, więc o, to tam się je pilnuje tyle. Zresztą nawet by nie miały jak wejść. A krecik to wiecie, wszędzie za mną chodzi, to nawet bym mogła nie widzieć, że wziął.
A kaczka jeszcze niesie te jajka?
No dzisiaj miała tam w budce.
Patrzyłeś? Co?
W budce miała.
W budce miała dzisiaj znowu. To codziennie jedno, tak?
No. Prawie do ziemi niosła się.
Ja wiem.
Jeszcze dzisiaj to były mniejsze z 50.
Ale kaczuchy się już kąpią. Sławek tam, jak wczoraj mówiłam, te cegły włożył do tej kastry, że teraz spokojnie sobie mogą wychodzić, bo za głęboko im było, jak mówiłam.
A się czyszczył, chyba się kąpały.
Kąpały się, bo one co chwilę widzę, że wskakują na zmianę. Także pomogło. A wyciągałeś, to nie idę w sumie zobaczyć. Drugiego nie będzie, nie?
Dzisiaj czy wczoraj, ale chyba dzisiaj.
No to ja tak właśnie mówię, dzisiaj czy wczoraj, ale... Ach tam! Myślałam, że tu. Tu nie ma. Ja tak właśnie mówię, że kurczę, czas tak szybko biegnie, że człowiek się do swojego wieku nie zdąży przyzwyczaić. I tak się wydaje, że to chwila minęła, nie? Idź, krecik. Ty też pamiętaj, że tobie też czas leci. W sensie, że wiek. Bo się zatrzymałeś gdzieś tam kiedyś. <laughs> W jakim wieku się zatrzymałeś?
30 lat, 15, 10, 5.
No to 5, 10 czy 5?
5.
Nie, aż 5 to nie. Nie, tak się śmiejemy, ale no, dzień za dniem to jest normalnie jakiś jak ze strzały by wystrzelił, nie dosłownie.
Odcinki.
Dzisiaj jeszcze zrobiłam ze Sławkiem trochę musów jabłkowych już. Bo już niektóre jabłka takie dosyć ładne. Sporo naspadywało tego, bo burza była. Znaczy była, no wiatr taki o. To tak Sławek zbierał parę dni już, takie ładniejsze, te brzydsze dla królików, ładniejsze już na przetwory. Także już się zaczyna przetwarzanie. Już takie, jeszcze nie są takie, wiecie, jak powinny być, ale no szkoda, no takie ładne jabłuszko, no to już szkoda. Ładne, zdrowe. A że wiatr pozwalał sporo, o, aż nawet lecą teraz. No to już 8 słoików litrowych w sumie wyszło. Także już coś. O! Zaraz w głowę dostanę, muszę chyba stąd iść. Mimo że wiatru nie ma. Miałam jeszcze ogórki zobaczyć, czy już tam porosło. Ale tu się zrobiło czerwono. Tu chyba trzeba z wiaderkiem przyjść. O, ja już znowu widzę, że następnego przegapiłam ogóra. Jeszcze gdzieś tam z tyłu. Ja muszę je obciąć, bo tu jest taki burz, że tu nic nie widać. Tylko tyle jest teraz tych ogórków, że jest sporo więcej tutaj z tych dwóch krzaków we folii niż z całego rządka tutaj na polu. Więc dlatego je trzymam. O, tutaj już jest dużo ogórków, kurde.
Nie, ja już nie będę wam <laughs> chyba pokazywać ogórków, bo co przyjdę, to zawsze zobaczę, że jest dużo do zerwania. No ale to trudno, no trzeba zrobić. Nie chce mi się już po tych tortach, no ale chyba trzeba zerwać. Jak takie wielkie urosną, to nawet słoik mi się nie zmieści i co ja wtedy zrobię? No jeszcze zrobię sobie na pewno takie w takim dużym słoju na zupę. Jak takie właśnie przerośnięte będą, to się ukiszą, wtedy zetrę w mniejsze słoiczki sobie włożę, zapasteryzuję i na zupę jak znalazł. Także, ale to jeszcze nie jest ten moment, jeszcze będzie więcej momentów, kiedy na pewno przerosną, bo nie będzie kiedy zrobić. Także chyba zaraz biorę wiadro i idę zerwać. No to cofam to, co mówiłam, <laughs> że folii więcej niż na polu, bo teraz 3/4 wiaderka z pola, reszta z folii. Całe wiadro. I takie dosyć duże, więc jednak chyba zrobię dzisiaj te sobie na zupę. No bo dużo jest takich za dużych dla mnie. Ja lubię takie mniejsze ogórasy. To te będą do ukiszenia na zupę. Także biorę się, no co zrobić. Fajnie, cieszę się, że dużo. Tylko zawsze w takim momencie, gdzie już by mogło nie być akurat dziś. 22 we wiaderku, już 3 zielone. Dzisiaj Justyna wybiera jajca. Tylko licznie.
22 były.
Nie będę musiała później liczyć.
Ale ładna kura.
Dużo jest ładnych.
2, 23, 4, 5, 6, 8, 30, 32. Ta kura jest agresywna.
Nie wiem, z buta ją.
Nie!
<laughs> Nie no, przezobacz. No ta chyba nie gryzie. Nie dziobie. A jak dziobie, to najwyżej. Dziobie jednak. Spaduwa.
32.
O, a tu ile jajców masz? Chodź.
32, 33, 34, 35, 37, 38,
Ile masz zielonych?
3,
Nic nie było tutaj, dobra.
38, 39, 41, 42. Tu jedno zgniecione jest.
No.
42, 44. No, patrz na 44, 46, 48, 50.
No dobrze.
Też jest jedno zgniecione takie. Wziąć je?
Nie. Co to jest? Pokaż to. Co to jest?
Ile?
50 miałaś.
52,
Kurde, to jest niespodzianka. No, zaraz zobaczymy.
54.
I jeszcze tam, nie?
Taty się musimy spytać.
No, trzeba to rozbić i zobaczyć. Co to jest?
Idź, kura!
Dobra, idź!
Ale to duże jajko. 54. Oj, żółte, niebieskie.
Żółte, jo.
54, 55, 56.
To mało.
To jeszcze kiedyś było.
No, na razie tutaj nie ma. To mało, 56, dobra. Ale tak jak mówiłam wcześniej.
Ale 57.
Mniej 57, dobra.
57, bo jeszcze tam to co masz w ręce.
Tak jak mówiłam wcześniej, to nie jest jajko. Idziemy do Sławulka się spytać, co to jest. Niech on to tam roztwiera, bo to pewnie jakiś śmierdziel jest. Psio? Doisz już? Zobacz, co znalazłam.
Ja znalazłam.
Znaczy Justyna znalazła, co to jest. W gnieździe u kur.
Jajko jest zmutowane.
A weź to otwórz. Ja się boję trochę.
Głębokie.
I kurczak ci wyskoczy.
Ja się boję, że to taki śmierdziel jest.
Nie.
Jo, ale takie skorupka w skorupce i jeszcze takie po ten... Ktoś tutaj rozwal to.
To psy dostaną.
Jo. A wiesz, co to jest?
Nie wiem, to idź tam. To kura.
Ja chcę zobaczyć, kurde, coraz dalej ucieka, no.
Gdzie ty idziesz? Ja siekierą.
Odsuń się, Justyna.
Jaki zul?
Gotowane jajko.
No.
Co? A weź to roz ten siekierką.
Pienięcie. Jakieś kurde, nie wiem, żółtko, jakie słowo.
Fuj, co to jest?
To było gotowane było?
Krecik. O.
Gotowane.
No nie śmierdzi.
<laughs> Nie śmierdzi, nie?
Patrz, krecik, krecik, bo...
No nie.
Jakieś takie ciągnące, co to jest w ogóle? To nie jest żaden zbóg, żaden ten, bo to nie śmierdzi, ale takie jeszcze w ogóle...
No nie.
Ta skorupka, nie? Taka skorupka przyklejona do skorupki, jeszcze taka pognieciona.
No. Mogła znieść, może znieść mogła ta kura jajka.
Jo, takie coś?
No nie wiem.
A może się ugotowało?
Ale to by śmierdziało chyba, to nie śmierdzi.
A kocione się bawią.
<laughs> To numer, co?
Bo <laughs> ale odskoczył.
Co to było w ogóle?
Kulek, malutki nasz, malutki.
No takiego czegoś to ja jeszcze nie widziałam. To nasze jajka, te kury od razu gotowane jajca robią, jo? To trzeba teraz ten spytać jak na miękko, a jak na twardo. Bo ja to na miękko lubię.
<laughs> Zamówienia będziemy składać, to żeby wiedzieć, do której ile czasu ma gotować w sobie jajco. Nie, dziewczyny? I co, pogryzły wiaderko, nie?
No muszę tak się mleko już czekają.
Henia i Zuzia, bo te to, no czy te też w sumie podpijają, nie? To w sumie nie wiesz, czy która. No ale to też jakie przecież zębiska mają. Wy już też nie jesteście dziećmi, normalnie jak te koty. Wszyscy dzieci udają, bo najłatwiej, nie? A wy już nie jesteście dzieci, wy już jesteście nastolatki. Niedługo będziecie dorosłe, niedługo będziecie mamami. A nie. Mleczko tylko i mleczko, i mleczko. Koty tak samo kotkę ciągną. Widziałeś? Już też bidulkę wyciągną. Która pogryzła, przyznać się? Łobuziaki jedne. Już, ale masz jeszcze więcej tych od cielaka smoczków? Nie, bo to ten jeden był tylko, nie?
Nie mam.
Ojej, mleka, mleka. A tak normalnie do wiaderka? Bez smoczka? To pewnie o to chodzi, nie? O te ssanie. Łobuzy wy. Zepsują wszystko. Te kozy. Wszystko zepsują. Ty to Co?
Dajcie mniej. Mniej dostają.
Mniej dostaną?
Bo się odzwyczajają.
A, że się odzwyczajać mają. No jo, no to one już nie są dzieci. Nie, tylko ty, Heniutek, jakiś taki ogarnięty ostatnio. Chyba najbardziej z całej załogi. Mówi się do ciebie, hello. Nie, on ma zawsze ważniejsze rzeczy. Łobuziaki wy. <laughs> No, tak się pochmurzyło dosyć, dosyć. Felek potwierdza. Co? I dostały. <laughs> Aż tu słyszę, jak ciągną cyca. Smoczulka. Ojej, dzidziulki. One takie wypieszczone, nie? Bo bez mamy to takie wypieszczone. Ale to już chyba pora dorosnąć, co dziewczyny? Dobra, idę stąd. Hałas się zrobił, Sławek doi. No. To ten chyba na tyle by było. Jeszcze mamy jeden wyjazd dzisiaj zaplanowany. Także Sławek pooprząta do końca. Jeszcze idę jajka wynieść. No i będziemy ruszać. Także tyle na dzisiaj. Widzimy się w następnym odcinku. Dziękuję za dzisiaj, dziękuję za oglądanie, dziękuję, że jesteście. No i do zobaczenia. Na razie, pa pa!